Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do wspólnego wykonania czerwcowych przysłów. Wiadomo, że przysłowia mądrością narodów. Wobec tego zapraszam Was do wykonania ćwiczenia online. Link do niego znajduje się na dole w opisie filmiku pod filmikiem, tak abyście mogli po zakończonej emisji filmu zagrać samodzielnie. A ja za chwileczkę kliknę OK i wspólnie z Wami postaram się wykonać ćwiczenie, które właśnie polega na połączeniu ze sobą części zdań w przysłowia związane z czerwcem. A polecenie brzmi następująco. Połącz w pary części zdań, by powstały przysłowia związane z czerwcem. Miłej zabawy. OK. Zauważcie, że cząstki zdań zaznaczone są kolorem brzoskwiniowym w postaci takich brzoskwiniowych kropeczek albo w postaci niebieskich kropeczek. Te brzoskwiniowe należy połączyć z niebieskimi. Zwykle przysłowia rymują się. Jest to pewnego rodzaju podpowiedź ułatwiająca ułożenie czerwcowych przysłów. Przeczytam teraz wszystkie brzoskwiniowe cząstki zdań. Czerwiec się czerwieni. Kiedy z Janem przyjdą deszcze. W czerwcu się okaże. Gdy czerwiec chłodem i wodą szafuje. Jak się święty Jan obwieści. Czerwiec stały. Czerwiec daje dni gorące. Czerwiec na maju zwykle się wzoruje. Teraz przeczytam niebieskie cząstki. To sześć niedziel kropi jeszcze. Kosa brzęczy już na łące. Gospodarzom pewny raj. To zwykle rok cały popsuje. Takich będzie dni trzydzieści. Jego pluchy pogody często naśladuje. Co nam Bóg da w darze. Grudzień doskonały i będzie dość w kieszeni. No dobrze, to zaczynamy wobec tego układanie czerwcowych przysłów. Zacznijmy od góry. Czerwiec się czerwieni. Czerwiec się czerwieni i szukamy teraz takiej cząstki, żeby rymowała się z wyrazem czerwieni.
Czerwiec się czerwieni, będzie dość w kieszeni. Czerwiec mokry, zimny maj. Czerwiec mokry, zimny maj, gospodarzom pewny raj. Przechodzę niżej. Kiedy z Janem przyjdą deszcze? Jan sugeruje, że chodzi o dzień dwudziestego czwartego czerwca. Kiedy z Janem przyjdą deszcze, to sześć niedziel kropi jeszcze? Tak, zgadza się. Gdy czerwiec chłodem i wodą szafuje. Gdy czerwiec chłodem i wodą szafuje, to zwykle rok cały popsuje. W czerwcu się okaże. W czerwcu się okaże, co nam Bóg da w darze. Jak się święty Jan obwieści, czyli dwudziesty czwarty dzień czerwca. Jak się święty Jan obwieści, takich będzie dni trzydzieści. Czerwiec stały, grudzień doskonały. Czerwiec daje dni gorące, kosa brzęczy już na łące. Czerwiec na maju zwykle się wzoruje, jego pluchy pogody często naśladuje. Świetnie, to jest właściwe rozwiązanie, brawo. Mi się udało, mam nadzieję, że Wam również się uda. Odsyłam Was do linku zamieszczonego na dole, pod spodem w opisie filmiku. Żegnam się z Wami. Jeżeli filmik podobał się, zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Trzymajcie się, pa!